A teraz mnie to...
Dzisiaj żyjemy biznesowo.
Ale jest jeszcze druga kwestia, zobacz, to co Rafał wspominał a propos płynu chłodniczego, nie? Na przykład, że też konstruktor gdzieś wymyślił jakieś rozwiązanie, poprzeliczał, tak?
Mhm, no.
Wyszło mu, że okej, może użyć takich i takich materiałów pod warunkiem, że będzie serwisowanie takie i takie, a jednak większość myśli w tych kategoriach przeszłych i jak jest napisane, że co 2 lata wymiana płynu chłodniczego na płyn, który ma taką i taką normę.
Takiej. No. Płynu.
Kto to robi? Po pierwsze nie wymienia, no bo to raz, a płyn też się starzeje.
Dokładnie.
Po drugie, nie bierze pod uwagę tej normy, która tam występuje.
Tak. Co się może wydarzyć bez tej normy tak naprawdę, nie?
I jakby to rodzi lawinę. Zresztą jak kupujesz płyn chłodniczy, którego litr jest w cenie wody, prawie, że to też trzeba gdzieś sobie to dużo problemów przysporzyć w przyszłości.
No dokładnie. To też można pomyśleć, co w nim jest, nie?
To się dzieje w ciężarówkach i w osobówkach. Jak ktoś zaczyna jeździć na zwykłej wodzie, bo coś się wydarzyło, na chwilę zaleje i z korozją potem wygrać, to już jest problem, nie?
Na zwykłej wodzie. Bo pękło, dolejemy, a już później zapomnimy, nie? Nie da się już. To już jest bardzo ciężko, nie? Bardzo ciężko.
Olej z układu wypłuczesz.
Wyda się dokładnie.
Da, jakby, tak, ale
Ale korozji wyczyścić już w wszystkich kanałach bardzo ciężko, nie?
nagrzewnice pozabijane, nie?
Bardzo ciężko. Ale dużo ludzi, naraz tak nawet jest internet o tym dudni właśnie, że woda zabija te ciężarówki świeże, nie?
No.
Ludzie sobie nie, przeważnie za granica też trafiają się nam przypadki, że przyjeżdżają auta z zagranicy i są wodą zalane, tak przelewamy to na płyn, ale jest dużo przypadków, że były, bo na przykład w ciepłych krajach nie ma tam tak naprawdę mrozów, tak jak Francja, góra Francji, Hiszpania, to tam mrozu nie uznadzą, więc ktoś zalewa wodą i tak jeździ, nie?
I na wodzie. No. No to. No tak, nie zamarznie, no. A co myślisz, że ty się spotykasz w nowych Scaniach z problemami z nagrzewnicą w zimę?
No to co chwilę jest, nie? Mamy nawet dzisiaj na warsztacie.
Myślisz, że to od wody, czy od braku?
Możliwe, że tak jest.
No bo potem się te filtry montuje, tak? Znaczy oryginalne, one mogą być tak, że może być fabrycznie wypuszczone z takim, jak ktoś se zamówi, albo dokładane, czyli gdzieś to było przemyślane.
Dokładnie. Tak, tak, może być fabrycznie. Albo dokładany, no. Na pewno jakimś tam prowodyrem woda uszkodzenia tej nagrzewnicy jest na bank, nie?
No.
Bankowo, nie? Chociaż one same w sobie mają problem, nawet jak jeździmy na płynie cały czas, to też się psują.
To i tak, no.
Ale bardzo często się to zdarza.
Ale mnie.
Mamy dzisiaj nawet jedną na warsztacie, która ma odpiętą całkowicie do wymiany, tak bypass zrobiony, no bo po prostu już nie szło, nie?
Tak, bypass zrobiony, no, no.
Dużo, bardzo dużo do nas, my w Scanii robimy mnóstwo. Mamy dużo specjalistów od tej dziedziny tak naprawdę, dlatego dużo Scanii jeździ, więc trzeba w niej być mocnym.
Mhm. Dużo więcej się psuje, wiadomo, no.
Tak, robimy elektronikę, robimy mechanikę, skrzynię biegów, retardery, silniki, wszystko, więc tak naprawdę Scanię znamy od podszewki. Ale tak samo mamy z Volvem, z Renówką i z Manem. Mamy chłopaków, którzy pracowali wiele lat po serwisach, przynieśli taką wiedzę serwisową.
Mhm.
Dużo tego robimy i niestety dzisiaj nie ma marki, która by się nie psuła bardziej, mniej.
No jakby nie ma, ale to wiesz, ciężar.
Wszystko się psuje.